Witam. Temat bioenergoterapeuta i wszystko wokół tego. Kto to jest albo jakie to zjawisko i teraz jak być najlepszym bioenergoterapeutą. Może nim samym nie jestem jako tako, może to nie zajmuję się tym po prostu, ale wiem i rozumiem i dlatego po prostu to chcę omówić. Każdy może powiedzieć, no uzdrowicielem też nie jestem, ale uzdrawiam. Samego siebie najbardziej, ale i innych też mam parę fajnych takich udowodnionych przykładów. To nie jest o tyle ważne tutaj, co po prostu jak to działa. I po kolei. Punkt pierwszy. To, co nazywam strefą wpływu. Jeżeli umiesz ustawiać strefę wpływu, zwłaszcza jak ja to nazywam drugą strefą wpływu, drugą bańkę, to ustaw na oddziaływanie tak zwane lecznicze. Zielona energia, zagęszczenie, o właśnie, tak jak pomiędzy paluszkami, to <laughs> zielone tło z tyłu generuje właśnie takie dosłownie skondensowaną energię leczniczą. Zaprojektuj, zbuduj tą otoczkę i każdy, kto znajdzie się w tej otoczce, to żeby była taka też jeszcze jakby jasność w oddziaływaniu, niech będzie, że świadomie ty na kogoś działasz, a nie nieświadomie. Bo jak zapomnisz wciągnąć jakby tego oddziaływania, no to będziesz wszystkich innych leczył, ale czy starczy ci energii? Wiem, że niektórzy dosłownie mają taki wielki dar, że i poznałem naprawdę ze dwóch co najmniej już ludzików, co to mają dosłownie szerokość nawet 1,5-3 metry oddziaływania leczniczego. Nie tylko sam siebie leczy, ale i leczy innych, którzy znajdą się w jego zasięgu oddziaływania. Niesamowite i przepiękne, ale rzadkie. Dosłownie na tysiące ludzi, jakich może poznałem, dwójka chyba tylko. Może i mało, może i dużo, ale jest. Ważne, że tacy ludzie istnieją, aczkolwiek <laughs> akurat się zdarzyło, że jeden kompletnie nieświadomy, a drugi to tak tylko częściowo i jeszcze, jak to nazwać, zakompleksiony. Nie z Polski, więc od razu, <laughs> żeby była jasność, po prostu znam ludzi, którzy są silnie energetycznie pod kątem uzdrawiania. Tu pozdrawiam Marka.
I nie tylko, ale tak, po prostu dwóch, co ma tą strefę oddziaływania, to po prostu nikt w ich otoczeniu nie choruje. To jest coś przepięknego. Po prostu uzdrawiająca taka energia. I takie coś można sobie ustawić. Chcesz być bardzo dobrym bioenergoterapeutą? To punkt drugi. Pamiętaj o tym, jak przywoływać moc, jak ustawiać tą strefę wpływu i jak pozyskiwać energię, bo takie sztuczki, jak to się mówi o reiki i innych takich, no nie do końca, ja bym to nazwał szemranych różnych rytuałach, czy też takich powiązaniach, gdzie nie wykorzystujemy własnej energii, tego nie polecam. Po prostu, jeżeli chcesz oddziaływać od siebie, to od siebie. Nie oszukujmy. I bezpośrednio od ciebie, to z energią miłości. Też, jeżeli nie masz siły, to nie rób. Odpocznij. Też mi się zdarza być zmęczonym, prawda? Ale to ma być właśnie zawsze z tym luzem. Jak to się mówi, luz w dupie, tak? I nie tylko. I z czystego serca. Z radością. Z miłością. To są najważniejsze aspekty tego oddziaływania. Każdego w zasadzie oddziaływania, gdzie idzie to z serca, że chcesz pomóc, to już pomagasz. I teraz punkt trzeci. Oprócz tego, że zbierasz energię, rozumiesz, jak to wszystko działa, fajnie, to teraz połączenie. Sprzężenie dusz. To, co nazywam też pomost dusz. Jeżeli zbudujesz prawidłowo, to znaczy pozyskasz zaufanie, to musi iść zawsze w dwie strony. Połączenie dusz to jest w dwie strony relacja. Ale ten gest, tak? To w dwie strony jak zadziała, to może zbudować ten strumień energetyczny silniejszy. Jeżeli, ja naskaluję, od 1 załóżmy do 10. Jeżeli jedynka, to jest tylko takie zwykłe relacja. Pomyślałem i za chwilę już zapomnę. Od 1 do 5 załóżmy, to nie ma sensu w ogóle działać. Od 5 do 10 to już zaczyna się, można by powiedzieć, zrozumienie, zaufanie i to jest to. Tak jak pokaż swoje intencje. Ten, kto jest leczony, musi ci zaufać. No i musi wyrazić zgodę na przekazywanie zarówno energii, tak jak być w tej chmurze energetycznej i przyjmowanie, czyli transformacja energii, która jest niejako w tej chmurze, czyli to, co najczęściej właśnie zielona energia, bezpośrednio oddziaływanie, transformowanie do kogoś. I kolejny punkt.
Bezpośrednie oddziaływanie miejscowe, czyli to, co nazywam też również boską iskrą. To, co jest bardzo, bardzo silne. Mówi się energia kundalini. No okej, niech będzie ta nazwa, ale to tak jak piorun, który może zarówno uśmiercić, jak i wskrzesić. To jest coś niesamowicie pomocnego. Oczywiście nie chodzi o to, żeby od razu piorunem takim walić, ale ty rozumiesz tak zwane roziskrzenie. To jest forma iskierek, które ci dosłownie aż mrowi ręce. Jak już wiesz, że jesteś gotowy, roziskrzony, to po prostu dotyk to nie musi nawet być. Wystarczy takie głaskanie, albo inaczej mówiąc iskierkowanie, ja bym to nazwał, czyli bardzo blisko ciała, ale jednak obok. I teraz punkt piąty. Nie, wcale nie trzeba dotykać. Jeżeli zrozumieć, jak działa energia, to możesz, tak jak w funkcji skanowania, oczywiście bardzo przydatna funkcja dla bioenergoterapeuty, to tak jak skan, dosłownie jakby się rezonans robił, tomograf czy rentgen, wszystko obojętne, abyś wiedział, w które punkty na przykład włożyć palca. Tu, no to o tu mam na przykład ciemną plamę. Dla przykładu, no tak jak guzik. No to jak widzę tu tą plamkę, no to już wiem, gdzie działać. To jest bardzo ważna cecha bioenergoterapeuty i innych takich uzdrowicieli, żeby widzieć, gdzie działać. I teraz widzisz tu? No to wkładasz tu palec. Jeżeli widzisz, w którym miejscu, to tak jak w 3D, nie, że w 2D, o dobra, tylko ta plamka, tylko obracasz jakby obraz i na głębokość już wiesz. <laughs> Fajnie, co? Palec znika. I o to chodzi. To tak jakbyś wnikał. <laughs> Fajne. Wnikasz po prostu w ciało człowieka. Energią. Tak jak dosłownie stając obok i palce, jak i tu dochodzą skrzydła energetyczne. Podpunkt piąty. Wyciągnij skrzydła energetyczne. Tak jak to nazwać, z twoich ramionek albo z twoich dłoni. Nie tyle muszą być jako skrzydła, ale to tak jak mówi się miecz, czy ta świetlista ręka. To tak jakbyś miał właśnie ten piorun wygenerować, tylko że taki stały. Wyobraź sobie, że twoja ręka, przedłużenie twojej ręki to ten właśnie taki świetlisty miecz. Albo inaczej mówiąc, skrzydła. Energetyczne skrzydła. Nie musisz już działać rękami, możesz sobie o tak, jakkolwiek. Możesz to robić skrzydełkami. To ma ogromne znaczenie, jeżeli wiesz, jak to działa i oczywiście masz tą świadomość, umiejętność, zdolność, jakkolwiek to nazwiesz, ale po prostu To, jak oddziaływanie może wyglądać, czyli zarówno z zewnątrz, czyli otaczasz danego człowieka, żeby nic na niego innego nie wpływało, tych negatywnych emocji, energii, przytulasz tą dobrocią chociażby, nie? Własną, to potem układasz punkt i ten guziczek, tak jak, no właśnie, są dwie metody. Jedna ręka, która zaprogramowana bransoleta, oczywiście to też inne zagadnienie, tego tak do końca nie uczę, bo to nie jest słuszne wykorzystanie, gdy ktoś nie ma świadomości. To już jest zbyt poważne, że tak powiem, żeby obcinać sobie rękę, tak w cudzysłowie mówiąc, bo na tym polega, żeby nie, jak pobierasz ciemność, ciemną energię, jakąkolwiek energię, to po prostu możesz to niejako wyciągnąć, ale nie ma prawa to do ciebie trafić. Czyli bransoleta ma być zabezpieczeniem, żebyś nie pobrał tej energii do siebie. Tylko tu jest blokada, przykładowo, odkładasz tą energię lub gdzieś tam uziemiasz. Wszystko w kwestii zrozumienia. No, wiadomo, jak ze wszystkim. Wszystkiego się uczymy. I gdy wyciągasz, to tak jakby drzazgę, bo różnie to może wyglądać. To ciemne pole. Najpierw jakby usuwasz ciemność, w sensie negatywną energię. Jak w funkcji zrozumienia wszystko wtedy się łatwiej to <laughs> dzieje. A potem załatasz. To jest istotna różnica. Jeżeli ktoś nie ma tej świadomości, że od razu na przykład tu wkłada palce, tak, i rozświetla, okej, tylko co z tą ciemnością? To znaczy z tą energią, która niejako jest, no, tą niewłaściwą. O to chodzi, to jest taka delikatna różnica, tak? No możesz to wypalić, okej, słusznie, tylko żeby nie poparzyć. <laughs> Trzeba to tak zwany niuans. Rak. Wszystko jest możliwe do wyleczenia, nawet właśnie rak. I są ludzie, którzy mają udokumentowane po prostu przykłady uzdrowienia. I to jest naprawdę coś mocnego, tak? Ale tak jak u mnie, nie mogłem siedzieć, kość zespolona, dosłownie kosteczki połamanej kości ogonowej zespoliły się z kręgosłupem pod kątem prostym. Dźwignia, która powodowała, że nie mogłem normalnie siedzieć, a teraz siedzę i gadam już ileś tam godzin i mam się dobrze. O to właśnie się rozchodzi, że można nawet drążyć kości. Dosłownie. Miałem ucisk nerwa aż 98, wróć, tylko 8% przewodnictwa, 92% zablokowanego po prostu przewodnictwa prądowego do nogi, prawej nogi. I teraz chodzę, siedzę, bo ten To miejsce po prostu, jak to robiłem? Umysł i metoda typu dosłownie jak mamy tam gdzieś ten nerw, który gdzieś tam biegnie sobie, no nieważne jak, nieważne gdzie, zidentyfikować tylko punkt, miejsce. I potem tak zwana drążarka. Wiemy, że tu kość uciska, nie ma praktycznie miejsca na nerw i drążarka. To tak jakby tak ciach, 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 ciach i rozszerzamy. Ale od razu inteligentnie. To, co wydrążone, niech się obudowuje po drugiej stronie. Niech też nie uciska, inteligentnie. Niech to po prostu energia wie, co ma zrobić, tak? Ciało wie, jak wyglądać mógłby być, gdyby było zdrowe, tak? Niektórzy nie mają tego odwzorowania. No ja niestety nie miałem. Musiałem się tego niejako nauczyć, można powiedzieć, tak, bo po prostu byłem tak mocno połamany od urodzin. Niestety. Ale to jest właśnie to, jako przykład, że da się. Nawet to pobrać niejako i tu coś niesamowicie ważnego. Gdy spotkasz tak zwanego, nazwijmy to ród Adama, ale i dalej kontynuacja ród Chrystusa. To jest pierwiastek istot tych, które teoretycznie miały być nieśmiertelne, ale one mają w sobie też pierwiastek tego tak zwanego oryginalnego DNA, czy też pierwiastek życia oryginalnej struktury ciała. I teraz wystarczy, że spotkasz na swojej drodze w życiu choć jedną taką osobę i zrozumiesz, że nią jest i poprosisz o przyzwolenie tak jakby na pobranie tak zwanego wzorca. To w zasadzie nawet chyba nie trzeba, po prostu to jest intencja. Ta istota po prostu sama z siebie, jako dusza do duszy, czy podzielisz się tą wiedzą, odwzorowaniem? Okej, zawsze praktycznie chyba nie odmówi. Nie wiem, czy się <laughs> da w zasadzie odmówić. No, nie znam się aż tak na tym. Nie słyszałem, żeby dusza miała po prostu odmówić, ale to nie jest istotne. Po prostu pobranie, łańcuch DNA jest też również energetyczny. To jest istotne zagadnienie. Można pobrać łańcuch DNA energetyczny i odwzorowywać na ciele człowieka krok po kroku. Wiem, że to jest bardzo długi proces. Uzdrawianie u mnie przez miesiąc to dzień w dzień po kilka godzin. Czy to dużo, mało? Nie wiem. Co drugi dzień do lasu w zimie Ale ja się cieszę. Ja bym mógł tak i tak w sumie robię od czasu do czasu, teraz dalej polepszam, jeszcze jest trochę miejsc do uzdrowienia, ale to jest to. Determinacja. Jeżeli chodzi o ilość energii, no to pamiętać trzeba. Energia podąża za uwagą. Jeżeli tylko zamanifestujesz, że w dalszym ciągu uzdrawiam, uzdrawiam kręgi szyjne, to tak samo chcesz być dobrym bioenergoterapeutą, to tak samo nawet jeżeli ktoś opuści już twój lokal, czy też no, nie jesteście już na sesji, to pamiętaj, energia podąża za uwagą i też energia zaprogramowana, to tylko podtrzymaj. Niech to działa. Puść w eter wszystkie moje działania dzisiejsze, niech działają. I znowu. I tak co jakiś czas odświeżać. A zdecydowanie mocniej to działa. I to na tym. Dziękuję.